Merkury, Księżyc oraz Wenus to spotkanie tych trzech ciał niebieskich będziecie mogli dostrzec na niebie gołym okiem 1 i 2 marca. W sobotę, tuż po zachodzie słońca, wysoko ponad zachodnim horyzontem, odnajdziecie jasną Wenus. Druga planeta od Słońca w lutym znalazła się najbliżej Ziemi i ciągle błyszczy najmocniej w całym 2025 roku. Nieco niżej dostrzeżecie bardzo cienki, bo oświetlony w zaledwie 4% Księżyc. Czas tuż po nowiu i przed pierwszą kwadrą to znakomita okazja na podziwianie światła popielatego, które odbite od Ziemi doświetla nieoświetloną część widocznej z Ziemi tarczy Księżyca. Zadaniem najtrudniejszym będzie odnalezienie Merkurego. Pierwsza planeta od Słońca powraca na nocne niebo i choć każdego kolejnego wieczoru znajduje się wyżej ponad horyzontem, to jednak wciąż dość nisko, aby wyrwać się z objęć jasnej poświaty zachodzącego Słońca. Czas najlepszej widoczności Merkurego nadejdzie w drugi weekend marca, ale już teraz warto polować na pierwszą planetę Układu Słonecznego. Potrzebujemy do tego odsłoniętego zachodniego horyzontu i skupionego wzroku. W przypadku niepowodzenia w sobotę wspomnianą trójkę będziemy mogli odnaleźć na niebie także w niedzielę. Widoczną różnicą będzie Księżyc, który zwiększy swoje oświetlenie i przemieści się na niebie ponad Wenus. Powodzenia w polowaniu na to kosmiczne trio, a po więcej kosmicznych ciekawostek zaglądajcie na profil Oko na Gwiazdy. Polub, zaobserwuj i miej Oko na Gwiazdy.